Witam Ciebie bardzo serdecznie trzeciego dnia naszego wyzwania, naszego kalendarza adwentowych praktyk dwa tysiące dwudziestego trzeciego. E, projekt mm, Zwiększamy kondycję naszych mięśni dna miednicy. Jedno ćwiczenie z gimnastyki słowiańskiej i jedno ćwiczenie z jogi. Dzisiaj będziemy pracować nad rozciągnięciem i rozluźnieniem. Zapraszam Cię do ćwiczenia drugiego ze świata średniego gimnastyki słowiańskiej. Więc przejdziemy sobie do pozycji wyjściowej świata średniego. Kolana troszeczkę jesteśmy w klęku, kolana troszeczkę szerzej niż biodra. Nadgarstki idą na nadnercza. Jeszcze pokażę raz. Podkładamy sobie dłoń pod łopatkę, dokładamy nadgarstek drugiej dłoni. Dłonie są luźne, skierowane w dół. Łokcie będziemy prowadzić maksymalnie do przodu, napinając barki, napinając doły pachowe, wyciągając klatkę piersiową, kierując czubek głowy do nieba. Brodę delikatnie podnieś do góry, tak żebyś mogła popatrzeć w dal. Weź głęboki wdech i wydech i osadź się w pozycji wyjściowej świata średniego. I teraz będziemy robić świat średni, krąg drugi. Głowa w bok. Poprzez przysiad na piętach, skłon do ziemi, tak żeby policzek położyć na ziemi. Rozkładamy szeroko ręce, grzbiety dłoni do ziemi, ręce proste w łokciach. Teraz przez podparcie przechodzimy do przodu tak daleko, żebyś mogła położyć się na klatce piersiowej, żeby głowa miała możliwość przechodzenia ze strony na stronę, żebyś nie czuła napięcia w szyi. Policzek na ziemi, ręce rozkładamy tak jak poprzednio. Jeśli jest niewygodnie Ci w tej pozycji, odsuń się jeszcze dalej do przodu albo podłóż sobie poduszkę pod klatkę piersiową. Rozluźniasz całe ciało, szczególnie rozluźniasz, otwierasz, rozciągasz dno miednicy. Skieruj swoją uwagę i oddech na swoje krocze, na dół brzucha i dół pleców. I pozostań z głębokim oddechem.
I ostatni raz oddech. I podeprzyj się na rękach. Wróć do skłonu. Ręce idą na nadnercza, a my poprzez zrolowanie kręgosłupa krąg po kręgu podnosimy się do góry. Przy tym podnoszeniu się do góry poprzez zrolowanie kręgosłupa napinamy mięśnie dna miednicy i one dają nam możliwość wyciągnięcia się do góry. Wdech i wydech w pozycji wyjściowej. Teraz głowa w drugą stronę. Znowu przez przysiad na piętach robimy skłon policzek do ziemi. Szeroko rozstawiamy proste ręce w łokciach, grzbiety dłoni do ziemi. Podpieramy się i przechodzimy do leżenia na klatce piersiowej. Pamiętaj, że ważne jest, żeby głowa miała luz, żebyś nie czuła napięcia w szyi. Powinnaś leżeć na mostku. I zacznij oddychać, kierując uwagę i oddech w okolice swojego krocza, dół brzucha i dół pleców. Rozluźniasz, rozciągasz. Otwierasz. Jeszcze jeden oddech. Powrót, podparcie. Powrót do skłonu. Ręce wędrują na nadnercza i poprzez zrolowanie kręgosłupa i napięcie dna miednicy wyciągamy się do góry, do klęku. Wdech i wydech. Oczywiście możesz powtórzyć to ćwiczenie wielokrotnie, tyle ile będzie Ci potrzeba. Rozluźnij ręce. Przechodzimy teraz do ćwiczenia jogowego. Przechodzimy do klęku podpartego. Znowu kolana na szerokość naszych bioder, ręce na szerokość naszych ramion. Prosty kręgosłup, głowa wyciągnięta do przodu, tak żebyś czuła, że jest wykończeniem prostego kręgosłupa. Pozycja nazywa się pozycją wschodzącego księżyca.
Z tego klęku podpartego jedną nogę, w moim przypadku prawą, ciągniemy do przodu i stawiamy stopę pomiędzy rękami. Pokażę Wam jeszcze um, z przodu. Stopa pomiędzy rękami. Kolano powinno być nad kostką. Możesz odsunąć troszeczkę do tyłu tylną nogę, tak żebyś poczuła rozciąganie w tyle uda, w środku uda, w pachwinie jednej i drugiej nogi i żebyś poczuła rozciąganie w kroczu, rozciąganie mięśni dna miednicy. Głowa jest y, kontynuacją kręgosłupa, nie schylamy się, nie odginamy. Pozostań w tej pozycji z oddechem. Oddech kierujemy w nasze krocze, w nasze dno miednicy. Jeśli jest Ci <clears throat> niekomfortowo, e, gniecie Cię, boli Cię kolano, które leży na ziemi, możesz zawsze podłożyć koc zwinięty lub poduszkę w tym miejscu. Ostatni oddech. I wróć nogą do klęku. Wdech i wydech. I druga noga to samo. Wędrujemy stopą między dłonie, kolano ustawiamy, kolano ustawiamy nad kostką. Tylną nogę możesz wyciągnąć bardziej do tyłu, jeśli czujesz, że potrzebujesz większego rozciągnięcia. W miarę proste plecy, tyle ile jesteś w stanie. Głowa <clears throat> jest wydłużeniem kręgosłupa. I zacznij oddychać, kierując uwagę i oddech w krocze. Rozciągamy, rozluźniamy. Rozciągamy. Nasze mięśnie dna miednicy często u wielu kobiet są za bardzo napięte, więc ćwiczenia rozciągające będą jak najbardziej wskazane. Zarówno dla tych z Was, które mają zbyt rozluźnione, jak i dla tych, które mają zbyt napięte. Oddychaj głęboko.
I wróć nogi do klęku podpartego. Wdech i wydech. Usiądź na piętach, przejdź do pozycji skały. Oczywiście możesz te ćwiczenia powtórzyć wielokrotnie, tyle ile czujesz, że jest Ci potrzeba. Dziękuję za dzisiaj i spotykamy się jutro. Do zobaczenia.